Katowice nocą ze spiżową mocą. Zapraszam serdecznie na odcinek o GKS Katowice, o letnich transferach, które poczynili w tym okienku letnim transferowym. Zapraszam serdecznie do oglądania. A więc zawodnicy przychodzący, nie będę tutaj się rozdrabniać, po prostu kto przyszedł do GKS-u Katowice. Także lecimy, uwaga. Pietrzyk Kacper z Hutnika Kraków, Krawczyk Szymon z Górnika Łęczna, Ćwielong Kasper z MKS Kluczbork, Rosołek Maciej Piast Gliwice, Wędrowski Marcel Pogoń Szczecin, Paluszek Aleksander Śląsk Wrocław, Łukasik Kasper Pogoń Szczecin, Kowalczyk Mateusz Brądby, Łukasz Łukowski Jakub z Widzewa Łódź, Buksa Aleksander z Górnika Zabrze, Rejczyk Filip ze Śląska Wrocław, Bosch Jesse z Willem 2, Markowicz Emman z Göteborga i Szkuri Nilia Legia Warszawa przez przedostatni dzień okna transferowego letniego, także to jest mocny tutaj poczyniony ruch. Jeśli chodzi o odejścia, już wam tutaj mówię, moi drodzy kochani, Komór Aleksandar do Ruchu Chorzów, Bergier Sebastian do Widzewa Łódź, Baranowicz Bartosz do GKS Jastrzębie, Filip Szymczak do Lecha Poznań, potem już poszedł do Charleroi, Korczak Kamil wolny agent, Peksa Przemysław do Kitio, Pietrzyk Kasper wolny agent, Kowalczyk Mateusz do Brøndby, Dawid Drachal do Rakowa Częstochowa, powrót z wypożyczenia, Kajduk Jakub, Krewczyk Szymon Górnik Łęczna, Kokosiński Jakub wolny agent, Mak Mateusz Znicz Pruszków, Oskar Repka do Rakowa Częstochowa, transfer 700 tysięcy, Ćwielong Kacper do Sandecji Nowy Sącz wypożyczenie i Buksa Aleksander, jak się okazuje, powrócił 8 września z wypożyczenia do Górnika Zabrze i został wypożyczony ponownie do Polonii Warszawa, także ciekawa sprawa tutaj pana Buksy. I to na tyle z odejść. I omówimy za chwilę wszystko, co się tutaj wydarzyło, po prostu po kolei, bo to bez sensu teraz było takie tylko przedstawienie. Zapraszam serdecznie do spotka w Katowicach. Nie będę się rozdrabniać, po prostu będę mówić o przyjściach, które są tutaj ciekawe jakkolwiek i nie są powrotami z wypożyczeń. Także zacznijmy od Macieja Rosołka tutaj z Piasta Gliwice, który przyszedł jako wolny agent. Grał w 32 spotkaniach w Piaście Gliwice, 4 gole, 3 asysty, 1 żółta kartka. Generalnie grał bardzo spoko, bardzo dużo, ma spoko ocenę 6-8. Także ten napastnik może się przydać GKS-owi Katowice, chociaż w 6 meczach na ten moment, wiadomo, nie w pełnym wymiarze czasowym wszystkie. Strzelił 0 goli, ale może to być też spoko transfer, zobaczymy, co czas pokaże, bo nie mogę tutaj powiedzieć, czy będzie dobry, czy nie, dlatego że nie wiem. Zobaczymy za pół roku, za rok. Za rok przede wszystkim. Kolejny transfer to Wędrychowski Marcel tutaj z Pogoni Szczecin, który tak naprawdę też jako wolny zawodnik odchodził, z tego co tutaj widzę. W Pogoni Szczecin nie szło mu jakoś super dobrze, nie mógł się przebić nigdy, miał tutaj 12 spotkań w zeszłym sezonie, 1 gol i też wiadomo niepełny wymiar czasowy, także tutaj teraz w GKS-ie Katowice będzie mógł prawdopodobnie otrzymywać więcej szans w większym wymiarze czasowym, chociaż też jest napastnikiem tak samo jak Rosołek, więc zobaczymy, który z nich będzie lepiej sobie radzić, ale bodajże to jest bardziej skrzydłowy, w sensie na flashscore pokazuje mi napastnik po prostu. Także co, taki tutaj poczyniony ruch, spoko ocena w ostatnim meczu 7-1, gdzie GKS wygrał z Radomiakiem Radom, także też ciekawa historia. No, ciężko stwierdzić, nie? Taki tutaj jest ziutek fajny z Pogoni Szczecin, zobaczymy, czy sobie tam się rozwinie jeszcze w GKS-ie Katowice. Idziemy dalej. Aleksander Paluszek ze Śląska Wrocław jako wolny agent, tutaj Śląsk Wrocław pozbył się wielu piłkarzy generalnie i poszli do tych właśnie ze średniej i mniej średniej półki do ekstraklasy klubów.
Powiedziałem to bardzo dziwnie, ale mniejsza z tym. W każdym razie gościu tutaj na razie grał jeden mecz, 30 minut, ostatni mecz z Radomiakiem, gdzie właśnie GKS Katowice wygrał to spotkanie, także być może to bardzo dobre tutaj wejście było. Prawdopodobnie tak. I to tyle na razie, co można tutaj powiedzieć o Paluszku. GKS Katowice generalnie robi transfery ciekawe, w sensie takich zawodników nieoczywistych często, może zobaczymy, czy się przyjmą, czy nie. <laughs> Pewnie część tak, pewnie część nie, no standardowo w sumie jak w każdym klubie, także tak to się przedstawia na ten moment. Drugi ziomek z Pogoni Szczecin, czyli Kacper Łukasik, pomocnik, który grał w 30 spotkaniach w Pogoni Szczecin, 2 gole, 4 asysty. Też ciężko mi tutaj ocenić, czy grał wszystko. Generalnie jak tutaj patrzę, to on wchodził raczej na parę dziesiąt minut w tych spotkaniach po prostu, więc tak to wyglądało. 21 lat, jako wolny zawodnik, spoko w sumie. Na razie ma 7 meczów rozegranych tutaj w GKS-ie Katowice. W parę ma w pełnym meczu czasowym, parę nie, także zobaczymy, to też czas pokaże. Kasper Łukasiak, sorry Kasper. Tak się przedstawia i to tyle. Kolejnym jest transfer Mateusza Kowalczyka. W końcu się udało go wytransferować za 1 000 000 euro do GKS Katowice z Brøndby, z którego wypożyczony w zeszłym sezonie, gdzie miał 31 spotkań, 3 gole, 5 asyst, 5 żółtych kartek, 7-1 średnia. No to jest podstawowy zawodnik, tak naprawdę młody Polak, grał też ostatnio z Armenią właśnie i z Macedonią Północną, z Macedonią pełen czas, z Armenią 63 minuty. Oba mecze wygraliśmy, także bardzo fajnie tutaj sobie, no to jest dobry zawodnik, to jest taki zawodnik też przyszłościowy pod sprzedaż w przyszłości po prostu do jakiegoś lepszego klubu, może do jakiegoś topowego z Ekstraklasy, czas pokaże, może za granicę, zobaczymy. W każdym razie 21 lat, 2004 rocznik i perspektywiczny zawodnik na pewno, to trzeba mu oddać. Jakub Łukowski, który jest napastnikiem, przyszedł tutaj właśnie do GKS Katowice jako wolny agent z Widzewa Łódź. W Widzewie miał 27 spotkań, 3 gole, 1 asysta, także tutaj coś się tam działo. Generalnie z tego co widzę tutaj w Widzewie, no grał trochę, no nie powiem, że nie, no grał, coś tam sobie grał, też raczej pół meczu, ale troszeczkę więcej niż pół meczu z reguły. Także też tutaj kolejny napastnik, GKS Katowice po prostu sobie pobrał tych zawodników, którzy nie byli do końca może widziani w klubach, może nie chcieli tam przedłużyć kontraktu ci zawodnicy i GKS sobie po prostu podebrał paru takich piłkarzy i sobie zrobi z nich zlepek tutaj, może przyszłych gwiazd tego zespołu, może ligi. No to czas pokaże, zobaczymy, czas pokaże. Dziwna sytuacja z Aleksandrem Buksą, bratem Buksika z reprezentacji. 12 lipca przyszedł tutaj, czyli do GKS Katowice z Górnika Zabrze, no a we wrześniu poszedł z powrotem do Górnika Zabrze i poszedł do Polonii Warszawa, także być może Górnikowi to coś nie odpowiadało w tym, jak tutaj sobie gra w GKS Katowice, czy może jakieś inne względy, tak naprawdę nie wiem. Musiałbym robić research, a ja na research niestety nie mam czasu, moi drodzy. Może jak będę z tego zarabiać, to może wtedy będę mieć czas. No a na razie taka informacja, musicie się dowiedzieć sami. Powodzenia. Kolejny wolny agent to Filip Rejczyk, warty 475 tysięcy tutaj euro według Flash Scora ze Śląska Wrocław jako wolny zawodnik, gdzie w Śląsku za bardzo nie grał, w Legii wcześniej też grał, w sensie nie grał, ale był w Legii Warszawa, także tutaj na razie jeden mecz rozegrany, w sensie jeden mecz, jedną minutę zagrał, jest od kilkunastu, nie, od paru spotkań jeszcze na ławce cały czas po prostu i raz zagrał minutę. Także to jakieś chyba uzupełnienie po prostu 19 lat, być może tylko tam trochę podtrenują, coś tam się podszkoli, taktycznie może też coś tam się polepszy i będzie fajnie wyglądać, ale to czas pokaże też, to jest taki pewnie po prostu wzięty zawodnik po to, żeby może wyskoczył, a może nie. Kolejny zawodnik to pomocnik Jesse Bosch z Holandii, 25-latek, 842 tysiące wartości według Flash Score'a z Willem 2, który grał praktycznie w każdym meczu przez dwa sezony tam, ale oni spadli teraz z Eredivisie do drugiej ligi holenderskiej, także tutaj jako wolny zawodnik przyszedł sobie do GKS Katowice i być może to będzie na plus dla niego i dla GKS-u, bo tak naprawdę Holender z takiego, nawet jak spadkowicz, to pewnie jakiś tam poziom ma, może wzmocnić tutaj GKS-u, tak mi się wydaje, ale to też czas pokaże. Eman Markowicz tutaj doszedł z Göteborga, ale nie widzę wartości, w sensie ile ten transfer był wart, ile on kosztował GKS Katowice, bo nie ma tego na Flashscorze, a mi się nie chce sprawdzać nigdzie indziej. Także co, gościu tutaj, jak on wyglądał, spójrzmy sobie tylko karierka, tutaj był z reguły poza składem, ostatni mecz, który zagrał, może miał kontuzję, nawet nie wiem. Ostatni mecz, który zagrał, to był 6 lipca i grał generalnie większość czasu wcześniej po prostu, więc możliwe, że po prostu kontuzjogenny albo jakieś inne powody. Eman Markowicz z Norwegii, 26 lat. Kolejny zawodnik to Ilja Szkurin, który został wytransferowany za 400 tysięcy euro, czyli znacznie poniżej swojej wartości, przynajmniej według Flash Score z Legii Warszawa, tak naprawdę, gdzie był wypychany w sumie, no i tak naprawdę dobrze, że w sumie go nie ma dla Legii i dobrze, że jest dla GKS Katowice, bo to jest napastnik, który na pewno może coś tutaj jeszcze pokazać, nie? No bo już sobie kiedyś radził w Ekstraklasie generalnie, Stali Mielec, także co? Także tutaj w GKS Katowice zobaczymy, jak będzie grać, bo jeszcze nie grał, bo to jest transfer z końca okna transferowego, w ten weekend się dowiemy, jak to tak naprawdę wygląda. Także co tu można jeszcze ciekawego powiedzieć o nim? Wszystko chyba wiecie, bo znacie go raczej. Także co, to są przyjścia, które tutaj ugościły, znaczy inaczej, GKS Katowice ugościł tych zawodników u siebie różnymi formami kontraktu i teraz przechodzimy sobie do odejść z klubu w letnim okienku transferowym. Wybiorę sobie jakieś takie ciekawsze transfery, w sensie takie znaczące być może, jeśli chodzi o odejście, no na przykład Komor Aleksander odchodzi do Ruchu Chorzów, gdzie on praktycznie bardzo mało grał, więc to nie jest aż taki tutaj, nie wiem, to nie jest aż taki tutaj regres GKS-owy, w sensie to nie jest dla nich jakoś super bolesne, ale na przykład Berger Sebastian, który poszedł do Widzewa Łódź, to już być może jest, no bo już w Widzewie Łódź strzela gole, napastnik tutaj były GKS-u Katowice, który sobie bardzo dobrze radził, strzelił sporo goli tutaj dla GKS-u, także to jest akurat, no, w jego miejsce Szkurin, zobaczymy, czy będzie lepszy, czy nie, czas pokaże. Kolejny piłkarz to Bartosz Baranowicz, który poszedł do GKS-u Jastrzębie, akurat go nie będziemy aż tak omawiać, no bo tutaj po prostu nie grał, ale widzę, że w Jastrzębiu grał, także transfer prawdopodobnie, w sensie transfer wolny agent prawdopodobnie na plus. Filip Szymczak, wiadomo, odszedł po prostu wypożyczony, wrócił do Lecha Poznań, został sprzedany do Charleroi. Znaczy wypożyczony z opcją wykupu. No i to tyle. Kamil Korczak jako wolny zawodnik po prostu odszedł, 22 lata i w sumie nie gra na razie nigdzie z tego, co widzę. No i tak to się przedstawia, po prostu już nie gra w GKS-ie Katowice i nie grał też wcześniej, był cały czas poza składem, także bramkarz Przemysław Peksa do Kitio, które tutaj prawdopodobnie spadło z drugiej ligi cypryjskiej. Chwilę sobie tylko sprawdzę transfer Kitio, co to za klub w ogóle jest? Cypr? Grupa spadkowa? Nie, utrzymali się w tej drugiej lidze, z tego co widzę. A dobra, oni prawie byli w górnej tabeli, nieważne. Grupa spadkowa po prostu. Kitio, druga liga cypryjska, także może to być dla niego fajna przygoda, bo generalnie jeśli nie każdy, wiadomo, nie każdy będzie super piłkarzem na poziomie jakimś tam, znaczy super, do ekstra klasy, czyli takim piłkarzem ok, czy w sumie dobrym tak naprawdę, ale no nie będzie też najlepszy, czyli nie będzie w tych lepszych ligach, ale też zawsze przynajmniej dobrze, że sobie coś tam pogra w tej drugiej lidze cypryjskiej. Bramkarz, Polak, młody, fajnie, niech mu się wiedzie, tak każdemu w ogóle, no bo no co, no to jest tylko piłka nożna, jaż piłka nożna, więc warto kibicować każdemu, żeby sobie fajnie radził, no bo czemu nie. Kacper Pietrzyk, 21 lat, był pożyczony do Hutnika Kraków przez GKS Katowice i teraz wrócił do GKS-u, no i w sumie już nie ma kontraktu. Wolny zawodnik. Do wzięcia, także zapraszam wszystkich serdecznie, którzy chcieliby się tutaj nim wysłużyć. Dawid Drachal, który był w zeszłym sezonie w GKS Katowice, wrócił do Rakowa Częstochowa, a Raków go sprzedał do Jagiellonii Białystok. Także tak się to przedstawia i to w sumie tyle, co mogę tutaj powiedzieć. No, znacie Dawida Drachala zresztą z ligi, no bardzo dobrze, zresztą w trzech klubach grał takich topowych, nawet więcej, w czterech jeszcze był Miedź Legnica, to nie może nie topowy, ale tak to się tutaj przedstawia. Kolejny free agent, Jakub Kaduk. No i to tyle, co mogę <laughs> powiedzieć tutaj, za dużo nie ma nawet o nim informacji, był cały czas poza składem, tyle widzę. Kolejny piłkarz no to Szymon Krawczyk, 21 lat, pomocnik, który był wypożyczony do Górnika Łęczna, teraz wrócił z wypożyczenia jako wolny zawodnik z GKS Katowice, poszedł teraz z powrotem do Górnika Łęczna, także u nich się sprawdza z tego, co widzę, chociaż no coś tam czasami wszedł, czasami nie wszedł, pewnie taki zawodnik po prostu szerokiej kadry, który czasami wchodzi do GKS-u. W sensie nie, sorry, sorry, do Górnika Łęczna. Kolejny free agent, Jakub Kokosiński, który po prostu nie grał i jest teraz wolnym agentem i to tyle z jego historii w GKS-ie Katowice. Mateusz Mak, jeden z braci Mak, 33 lata, tutaj odszedł do Znicza Pruszków jako wolny zawodnik i w tym Zniczu Pruszków czasami coś tam sobie zagra parę minut i tak to wygląda. Wcześniej w GKS-ie Katowice siedział głównie na ławce, czasami wchodził na parę dziesiąt minut, pewnie kogoś nie było albo po prostu do rotacji. Z Lechem Poznań zagrał 86, no i tak to się przedstawia. I to tyle w sumie o Mateuszu Maku. To nie jest jakiś, znaczy, no wiadomo, no GKS nie ma jakichś wybitnych odejść, w sensie to nie są tak, że jakiś super ultra gwiazdor, no, który odchodzi z GKS-u Katowice i mogę o nim coś więcej powiedzieć, nie? Bo to z reguły są faktycznie zawodnicy po prostu, którzy odchodzą, no rotacja jak w każdym klubie, no niech ktoś nie gra, jest młodszy albo coś tam z rezerw idzie, to jest na tej liście, no i po prostu go czytam.
No i w sumie do takiego doszliśmy właśnie, bo Oskar Repka do Rakowa Częstochowa, no to to jest mocny transfer, jeśli chodzi o tutaj ligę generalnie, który reprezentant Polski zresztą ma nazwisko Repka, także wszystko się zgadza. To był mocny zawodnik, jeśli chodzi o tutaj GKS Katowice, teraz w Rakowie gra też praktycznie wszystko, także no tutaj widać, że bardzo mocny transfer generalnie. No i ciężko pewnie załatać dziurę po takim Oskarze Repce, no bo on po prostu, no widzieliśmy zresztą, widzimy też jak gra tutaj w Lidze Konferencji, czy w Ekstraklasie, czy gdziekolwiek. Bardzo dobry zawodnik, 26 lat w sumie nieoczywisty, no bo tam rok temu to jeszcze nie był aż tak wybitny, w sensie no też grał w GKS Katowice, ale w tym sezonie naprawdę miał dobre statystyki, dobrze sobie radził, no i sobie zasłużył na transfer do Rakowa Częstochowa. Kolejny piłkarz to Kacper Ćwielong, 18-latek, wypożyczony do Sandecji Nowy Sącz, po prostu później wróci, tak to wygląda. Więc młody, zdolny piłkarz, który już w pierwszym meczu zagra 21 minut i to tyle, z Chojniczanką. Także taka historia tutaj z Kacprem Ćwielongiem. No i to byłoby na tyle z tego odcinka, tak naprawdę tutaj co więcej mogę powiedzieć o GKS Katowice. Wydaje mi się, że ten zespół się utrzyma, tak na granicy, chociaż kurczę, wszystkie zespoły no poczyniły jakieś tam transfery, ruchy i generalnie Ekstraklasa cała poszła w górę. Ciężko stwierdzić, mam nadzieję, że się każdy utrzyma, to jest niemożliwe, więc ciężko tutaj mi cokolwiek powiedzieć. Także co, widzimy się w kolejnym odcinku, prawdopodobnie na kolejny dzień o innym klubie. Zobaczymy jeszcze jakim, na razie mam 0 wyświetleń w każdym filmie, więc w sumie tak to się przedstawia. Czekam, aż się troszeczkę nazbiera was, żeby tutaj też algorytm podłapał, co się w ogóle dzieje w tym kanale, bo ta miniaturka może faktycznie nie jest aż tak oczywista, może dam swoją mordę albo coś tam. Na razie próbuję z shortsami, że będę po prostu dawać wycinki z tych poszczególnych materiałów, żeby nazbierać przede wszystkim tutaj moją grupę docelową, czyli ludzi, którzy kochają piłkę nożną i lubią jakieś tam sucharki, albo po prostu mnie. Także co? Żegnam was, już czas, nie załatwię wszystkich pilnych spraw. Kurde, co ja mówię w ogóle? Dobra. Sią, sią, yo.